Cześć, dzisiaj chciałem na nagrać dla Was film o tym, jak przygotować ryby do dłuższej podróży. Ryby do dłuższej podróży przygotowujemy w ten sposób, że najpierw trzeba je oczywiście wyłapać ze zbiornika. Potem robimy, że tak powiem, wymuszoną biegunkę u tych ryb. Można to zrobić na dwa sposoby. Albo po prostu poczekać, bo ryby po podmiance na świeżą wodę zawsze dostają dosyć mocną biegunkę. Czyli wystarczy je zaaklimatyzować na czystą wodę, która tam już dzień czy dwa sobie chodzi. Ja tutaj mam takie specjalne akwarium przygotowane do pakowania ryb, gdzie zawsze jest świeża woda z małą ilością azotanów do pakowania. Ja, jeśli już te rybki y, posiedzą w tej świeżej wodzie, tak z czterdzieści minut, godzinkę, y, zrobią co mają zrobić, no to przechodzimy do y, punktu numer dwa, czyli pakowania. Y, pakowanie y, ryb to, że tak powiem, jest rzecz, która w Polsce dosyć kuleje, z tego powodu, że mało kto się na tym zna. Y, przede wszystkim w przypadku takich rybek jak glonojady, czy też innych, y, trzeba dobrać odpowiednią mieszankę tlenu do, do gatunku po prostu. W przypadku glonojadów to jest tam piętnaście do dwudziestu procent tlenu, spokojnie im wystarczy, więcej nie potrzebują. A kolejną rzeczą jest to, że ryby pakujemy na tą wodę, która jest tutaj w tych miskach, czyli już tutaj nic nie zmieniamy, z wierzchu zlewamy tą wodę, która już jest podmieniona bez odchodów. Pakujemy sobie w to rybki. Dajemy siedem kropel toxiveku, od siedmiu do dziewięciu, w zależności od tego, jaka jest brudna woda, do takiego wora. No i dajemy jeszcze takie coś, czyli węgiel aktywny. Węgiel aktywny wam wyciąga wszystkie toksyny podczas transportu i rybki są bezpieczne. Toxivec powoduje, że strącają się formę azotu w postaci takiej serwatki. Węgiel aktywny nam tą serwatkę wiąże i dzięki czemu ryby się nie najadają, a w kwaśnym środowisku w żołądku ryby te toksyny z powrotem potrafią się uwolnić. I takie ryby jak Otocinclusy przy pomocy toxiveku można też otruć, z tego względu, że jak one się najedzą toxiveku, to potrafią zdechnąć. Także tutaj trzeba o tym pamiętać, żeby jeśli już używacie toxiveku, dawać też węgiel. Bez węgla używanie toxiveku w przypadku ryb pobierających z dna pokarm jest troszkę niebezpieczne, ale bardziej niebezpieczne jest pakowanie na Albo bardzo starą wodę, albo wodę, która dopiero co została odświeżona. Większość upadków u nas neona krajowego kupowanego na rynku to jest właśnie powód tego, że hodowcy pakują na świeżą wodę bez aklimatyzacji. Dolanie świeżej wody rybie na transport to proszenie się o kłopoty. Taka ryba ma uszkodzoną śluzówkę i jest podatna na infekcje bakteryjne. I bakterie wchodzą na te rybki i zanim my zdążymy cokolwiek zadziałać, jak i zobaczymy, że coś jest nie tak z rybami, no to one już zaczynają masowo zdychać. Dlatego tak ważne jest umiejętne pakowanie w przypadku hodowli ryb. Jeśli umiesz rozmnażać ryby, ale nie umiesz pakować, to i tak nic z tego nie będzie. Dzięki.